Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy 5 stycznia, wtorek. Jutro jest 6 stycznia, środa, święto Trzech Króli. I chciałam troszeczkę o tym święcie Trzech Króli opowiedzieć. Otóż nie od początku to było święto Trzech Króli, dlatego że na początku, kiedy rozwijała się religia katolicka, ta data 6 stycznia łączyła w sobie kilka rzeczy, czyli pokłon mędrców, owszem tak, ale cud w Kanie Galilejskiej, świętowanie tego cudu, czy chociażby chrzest Jezusa w Jordanie, dlatego że chrześcijaństwo na początku miało swoje zbory, teraz nazywamy je sektami, chociażby gnostycy. No i tutaj taka sekta w cudzysłowiu uznała, że właśnie 6 stycznia Jezus był chrzczony w Jordanie. Ale z czego to wynikało? To wynikało z tego, że dokładnie 6 stycznia Egipcjanie w swojej starej, tysiącletniej, ale nie jednego tysiąclecia kulturze, właśnie 6 stycznia mogli już czerpać wody z Nilu, bo była ona uważana za uświęconą i nie ulegała zepsuciu. Czyli to był taki dzień wody, święto wody. Tutaj od tysiącleci Egipcjanie świętowali je właśnie wtedy. No i tutaj oczywiście chrześcijanie przerzucili chrzest w Jordanie. Trzeba coś z tym zrobić. Natomiast w pewnym momencie faktycznie ustaliło się, że będzie to święto Trzech Króli, ale to też jest na początku osi czasu, czyli trzeci, czwarty wiek. I tak naprawdę w Ewangelii nie ma mowy o królach i nie ma mowy o tym, ile osób złożyło pokłon Jezusowi. Tylko mówi się o mędrcach i magach, nawet jest słowo magoi, czyli ewidentnie to jest ktoś uczony, kapłan, oznacza kogoś biegłego w wiedzy, w mocach tajemnych. Jak wiemy, ci magoi ze wschodu, a Babilon jest kolebką wiedzy tajemnej, więc po prostu magowie, astrolodzy, uczeni złożyli pokłon Jezusowi. Nie ma mowy o królach. Natomiast królami nazwał ich dopiero w VI wieku niejaki Cezary z Arles, a ich imiona pojawiły się we wczesnym średniowieczu. Około 520 roku na mozaice w kościele San Apollinare Nuovo w Rawennie. No i mamy te imiona Kacper, Melchior, Baltazar, czyli C.
Jak runa Kenas, M i B, co również może oznaczać Christos Manisionem Benedictat, czyli niech Chrystus błogosławi to mieszkanie. Natomiast właśnie ten znak złożony z trzech liter, właśnie ten znak przerwało, więc powtarzam, złożony z trzech liter CMB, czyli run Kenas Ehwas Berkano, bardzo mocno chroni nasze domostwo. To jest bardzo mocny skrypt runiczny. Warto go 6 stycznia zapisywać kredą na swoich drzwiach. I tak, legenda. W XV wieku zaczęto uważać, że nie wszyscy ci magowie, czyli czytaj królowie, przybyli ze wschodu. I tak, podobno Kacper miał być murzynem i przyniósł kadzidło, czyli symbol boskości. Melchior miał przybyć z Azji, przybył złoto, symbol władzy. Baltazar z Europy przywiózł mirrę, zapowiedź męczeńskiej śmierci. Tak się tworzy legenda. No i myślę, że właśnie tak się tworzy legenda. Nie mogliby podróżować razem, gdyby wyruszyli z innych kontynentów. Oni byli astrologami, dlatego że wypatrzyli gwiazdę na niebie i ta gwiazda ich prowadziła. Ale jest również taka piękna baśń. Ja nigdy nie mogę znaleźć autora tej opowieści, która jest pięknie opisana. Ja byłam mała, to dostałam taką książeczkę właśnie z takimi chrześcijańskimi opowieściami, ale były rewelacyjne po prostu. Każda jedna niosła ze sobą morał i pamiętam, że czytając je wyłam jak bóbr. I była też opowieść o czwartym mędrcu. Podobno to był, nazywał się Artaban z miasta Ekbatany, tak? Sprzedał wszystko, co posiadał, zobaczywszy tą gwiazdę. Kupił dwa klejnoty, które chciał zanieść Mesjaszowi, rubin i perłę. Po drodze biedakowi na pustyni dał żywność i lekarstwa. Za szafir kupił karawanę. Spóźnił się do Betlejem. Wędrował za Jezusem 33 lata i szukał go non-stop, czyli on po prostu nie trafił do groty narodzenia, tylko szukał go przez 33 lata, ale tylko spotykał ludzi, którzy spotykali Jezusa, jakby zbierał informacje, kto to jest. W święto Paschy w Jerozolimie oddał dziewczynie perłę, czyli ostatni dar dla Chrystusa, żeby nie sprzedano ją jako niewolnicy. Kiedy nocował w Betlejem, oddał rubin, żeby Herod oszczędził dom, w którym nocował.
Natomiast właśnie spotkał Jezusa podczas męczeńskiej drogi na Golgotę. Ten czwarty mędrzec. Pięknie ta opowieść była napisana, rewelacyjnie. Może ją znajdziecie. Jeżeli wiecie, o czym mówię, to napiszcie mi w komentarzach na dole. Może znajdziecie tą piękną opowieść, kto to napisał, jaka to książka. I tyle o Święcie Trzech Króli. Do zobaczenia.